Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena.
Siemka widzowie, słuchajcie, w poprzednim odcinku testowaliśmy gwiazdki na skrzynkach bananowych, a skoro są te gwiazdki, to słuchajcie, jest dużo kontentu. I są skrzynki tych właśnie prosów i tu też są gwiazdki, tylko zobaczcie tutaj. Skrzynka 8 dyszek, a zobaczcie, jakie tutaj mamy skiny, jak wyleci na gwiazdka. No chciałbym troszkę tutaj przyszpącić, może akurat dropnę gwiazdkę. No jest to procentówka dosyć duża, 400 mnie kosztuje takie otwarcie, ale jak dropnę gwiazdkę, to będzie kolorowo. Kurde, no tutaj, no dobra, no może się uda, no nie będę, słuchajcie, jakiś nastawiony źle na to. Mamy teraz trzy ładne skiny swoją drogą. Więc jesteśmy chociaż na jakiś tam plusik, ale oj, jak blisko było, słuchajcie, jak blisko było. Ale koniec końców 5 zł wypadło. No tutaj gwiazdka, no tutaj mamy wajsy nawet widzowie, nie? Wajsy, bo wajsy zniszczone, obdrapane, ale zawsze to wajsy, tak? Sami o tym wiecie, jak to wygląda. Ty no, wow. Dało tysiaka, ale zabrało, kurwa, o wiele więcej. Dobra, bo ja skipuję niepotrzebnie, mi się wydaje, że to jest mój błąd, słuchajcie. No przelatują te gwiazdki, ale tak mizernie. Chyba to zależy, że im słabsze skiny w tych gwiazdkach, tym jakby więcej tych gwiazdek, w sensie tym mniej tych gwiazdek jest. Jakoś tak chyba to działa, tak mi się wydaje. No dobra, ostatni raz. Okej, jednak nie ostatni raz. Okej, dobra, to jeszcze możemy sobie otworzyć dwa razy chyba. No nie chcę wchodzić, wiecie, poniżej tych 4000, 3000, sorry. Po prostu, żeby nie stracić tutaj wszystkiego, bo moim zdaniem to nie ma po prostu w ogóle sensu tak głupio, słuchajcie, stracić, bo to jest głupia strata w tym momencie. No nie dropiliśmy tej gwiazdki, nie dropiliśmy tej gwiazdki z tej skrzynki, no nie jest to za dobra skrzynka, ale też swoją drogą była dosyć drogą. Zobaczymy tu za dwie dychy, bo tu też mamy naprawdę ciekawe skiny za dwie dyszki, które, ty, to może się opłacać, jak tu gwiazdki będą lecieć, to to może naprawdę być opłacalna skrzynka. Stówkę mnie kosztuje, a skinki mamy naprawdę ładne na tych gwiazdkach. No oby coś tu dropło jeszcze, chociaż kurde, trochę już dzisiaj tych gwiazdek dropnąłem. Czy strona będzie chciała mi dawać jeszcze gwiazdki?
No szczerze, o kurde, dobra, dało, dało. I teraz, żeby coś dobrego dropło, daj jakąś kosę. Kurde, najgorszy skin, najgorszy skin, no 160 zł kosztował. No dobra, ale tutaj gwiazdki widzę, że przelatują dosyć, chociaż tak samo przelatują, to chyba nie ma sensu, w sensie znaczenia, po prostu wyleci to wyleci, nie wyleci to nie wyleci, chyba na każdej skrzyni takie same szanse są na gwiazdkę. No tego White Widowa bym poleciał jeszcze, bo tutaj gwiazdka, to widzicie, co tu się dzieje? Tutaj jak wyleci gwiazdka, to tu najtańszy skin to jest tysiak, nie? No to to się bardziej opłaca otwierać niż tamtą. O kurde, tylko że to jest taka procentówka, widzę. Okej, ale mamy teraz jakieś skinki. Nie ma tragedii, słuchajcie, coś tam odrobiło, AWP Kraków jakby wyleciała, to by tutaj... To by nie wyszedł na minus, słuchajcie. Okej. No gwiazdka, gwiazdka, żeby się odkuł, no daj na odkutkę, no daj na odkutkę coś, no. No widzicie, no nie chce mi dropnąć, no nie chce mi dropnąć, no ja mogę tu, słuchajcie, męczyć do końca. No ale po prostu to nie chce mi tutaj nic wylecieć z tego, no. No ja dla was, słuchajcie, się tu zaraz pukałem tutaj, a tu nie chcę nic dropnąć, no. No patrz, no przelatują te gwiazdki, jest AWP Krakow, ona kosztuje 3, dobra. Chociaż zwrotka bitwy, słuchajcie, znaczy bitwy, skrzynki. No dobra, ale ciągle wychodzę na minus tej skrzynki, no. White Widow, stary. Wow, 800 zł, słuchaj, no naprawdę musiałem stracić tyle, żebyś dał mi 300 więcej niż jest wartość. No nie, no ja mam dość po prostu, widzowie, no ja mam po prostu dość, żeby mi tutaj nie wyleciała żadna gwiazdka, no to trzeba mieć, słuchajcie, naprawdę pecha. Wow, AWP Kraków znowu leci, chociaż tyle. Chociaż tyle, że trzymamy się tego tysiaka póki co, chociaż kurde, żebym wykrakał to i zaraz tego tysiaka tutaj już nie będzie. No tak jest, słuchajcie, wy tak nie róbcie jak ja, nie grajcie tak jak ja, bo ja gram pod presją, słuchajcie, tego, żeby... O proszę, już nie ma pieniążków. Żeby zrobić dla was jak najlepsze wrażenie, a widzicie, no nie zawsze się po prostu wygrywa, tak? No i ja w tym momencie przewaliłem, słuchajcie, majątek. Wy tak, słuchajcie, nie róbcie, grajcie z głową. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku, siemanko.